Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i Już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć parcia oraz ciśnienia. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Parcie to siła nacisku, z jaką ciecze i gazy działają na ścianki naczynia i wszystkie znajdujące się w nim ciała. Parcie jest zawsze skierowane prostopadle do powierzchni, na którą działa. Jednostką jest niuton, bo skoro parcie to siła, no to musimy mieć jeden niuton. Ciśnienie to iloraz, czyli dzielenie wartości siły nacisku, czyli tego naszego parcia, i pola powierzchni, na którą to siła działa. Jednostką jest paskal, czyli jeden Pa. No i tu Wam zapisałam jeszcze przydatny przedrostek, możecie to znać z pogody, z telewizji. jeden hektopascal, czyli hekto to tysiąc paskali. No i zaczynamy ze wzorem. Małe p przez duże S. Wszystkie, wszystkie tutaj mamy duże literki, no oprócz P. I teraz wiadomo, P to to nasze ciśnienie, S pole powierzchni w metrach kwadratowych, jeżeli będzie w innej jednostce, musimy to oczywiście zamienić. Siła nacisku, parcie, wiadomo, niutony. Przechodzimy do przekształcenia wzoru. Znając ten wzór, tym razem pierwszy raz zaczniemy od trójkącika. Nie mamy mnożenia. Przypominam, tu jest dzielenie, tu jest mnożenie. Dzielenie mamy na F C i S C, no i mamy P. Zakrywamy paluszkiem P, mamy F przez S. Zakrywamy paluszkiem S, mamy F przez P. No i zakrywamy paluszkiem F, mamy P razy S. Ale abyście tego dalej nie rozumieli, to przekształcamy. Wymnażamy razy S. Przypominam, że wtedy S-ki się stąd skracają i zostaje po stronie prawej tylko F K. Ok, no i ze względów kosmetycznych odwracamy to sobie.
Ok, mamy to. No to jeszcze musimy przejść do wyznaczenia eski. To oczywiście jest wzór na parcie. Zaczniemy sobie od razu od tego. Dzielimy sobie przez to, czego nie chcemy wyznaczyć. Chcemy wyznaczyć S, czyli dzielimy na P. Przypominam, dzielimy tylko dlatego, że mamy tutaj mnożenie. Ok. P na P się podzieli, czyli zostaje jeden, którego nie zapisujemy. S równa się F przez P. No i mamy wzór na pole powierzchni. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i no i już.